2 miesiące wojny w Ukrainie. Jakie straty ponieśli Rosjanie? Nowy bilans strat rosyjskich wojsk, blisko 22 tysiące żołnierzy. 21,8 tysięcy żołnierzy, 873 czołgi, 179 samolotów. To najnowszy bilans rosyjskich strat podczas wojny w Ukrainie. W niedzielę mijają 2 miesiące od rosyjskiej agresji. Wojsko rosyjskie straciło podczas 2 miesięcy inwazji na Ukrainę około 21,8 tysięcy żołnierzy, oświadczył w niedzielę Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy. Mowa nie tylko o zabitych, ale również o pojmanych wojskowych. Rosjanie stracili też 873 czołgi, 2238 pojazdów opancerzonych, 179 samolotów i 154 śmigłowce. Według ukraińskiego sztabu straty obejmują też 408 systemów artyleryjskich, 147 wieloprowadnicowych wyrzutni rakiet, 69 systemów przeciwlotniczych. Ponadto szacunki sztabu mówią o 1557 samochodach i 191 bezzałogowych statkach powietrznych dronach. Pozostałe dane nie zmieniły się od poprzedniego, sobotniego komunikatu i zgodnie z nimi Rosja straciła też 8 jednostek pływających, 76 cystern z paliwem i 4 mobilne systemy rakiet balistycznych krótkiego zasięgu. Najnowsze dane Sztab Generalny ogłosił w niedzielę na swoim Facebooku. Rosjanie zabili 213 dzieci według oficjalnych danych przez zbrojną agresję Rosji przeciwko Ukrainie zginęło 213 dzieci, a 389 zostało rannych, poinformowało w niedzielę Biuro Prokuratora Generalnego Ukrainy. To dane według stanu z niedzieli rano. Nie są to ostateczne szacunki, trwa ustalanie informacji w sprawie poszkodowanych dzieci na terytoriach, na których toczą się aktywne działania bojowe, oraz na terenie tymczasowo okupowanym przez Rosjan i uwolnionym z ich rąk, podkreślono. Najwięcej dzieci ucierpiało w obwodach donieckim, kijowskim i charkowskim. W sobotę w rosyjskim ostrzale osiedla mieszkalnego w Odessie zginęła matka z 3-miesięcznym niemowlęciem. Tego dnia też pojawiły się informacje o śmierci dwóch dziewczynek, młodych aktorek Donieckiego Obwodowego Teatru Dramatycznego, które zginęły w ostrzale Mariupola. W piątek w ostrzale obiektów infrastruktury cywilnej w miejscowości Kamiańskie w obwodzie zaporoskim zginął 17-latek. W rejonie buczańskim w obwodzie kijowskim znaleziono ciało 16-latka z ranami odłamkowymi. W sobotę pod Nowogoriwką w obwodzie mikołajowskim 9-latek i 17-latka zostali ranni w wybuchu miny.